Rywalizacja naprawdę jest na wysokim poziomie, dobrzy zawodnicy z Litwy, ale my nie odpuszczamy i dajemy radę.
Nasi zawodnicy mogą się zmierzyć z konkurencją spoza kraju, bo u nas się dobrze znają, to już w zasadzie miejsca mogliby sobie losować.
Bardzo wysoki poziom prezentują. Na pewno spotkam się z nimi na Jeziorsku za 2 tygodnie na Mistrzostwach Europy. Pływam w zasadzie z tymi Litwinami już od 4 chyba lat.
Z Litwinami współpracujemy już jakiś czas, naprawdę bardzo fajnie nam się wspólnie organizuje tego rodzaju imprezy.
Jest kim się pościgać, to jest, tak naprawdę wracają stare czasy, że na starcie stoi 12-16 skuterów. W Polsce tego na razie nie ma i oby to się zmieniło jak najszybciej.
Przyjeżdża dużo zawodników faktycznie z krajów bałtyckich. Można tutaj się przygotować dobrze, szczególnie tak jak w tym roku, za chwilę mamy Mistrzostwa Europy i jest to ostatni sprawdzian naszych zawodników przed Mistrzostwami Europy skuterów wodnych.